Zapraszam na film mabicom kropka p l. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. Witam w kolejnej odsłonie ozdób wielkanocnych. Dziś zaprezentuję Wam wzór na jajko numer cztery. Jajko y, jest wykonane w jednej części. Wzór składa się z siedemnastu rzędów i gotowe jajko ma około osiem centymetrów wielkości. Do jego wykonania użyję szydełka jeden i pół i kordonka odpowiedniego do tego szydełka. Zaczynamy od pętelki i pięciu oczek łańcuszka. Zamykamy w kółeczko oczkiem ścisłym. Pierwszy rządek zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek, a następnie w kółeczku wykonujemy jeszcze dwadzieścia słupków. Mamy wykonanych dwadzieścia jeden słupków, licząc oczywiście z tym pierwszym. Rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. I mamy kółeczko po rzędzie pierwszym. Rządek drugi zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków w dwa kolejne oczka. Dwa oczka łańcuszka, trzy kolejne oczka po słupku, czyli mamy trzy słupki i dwa oczka łańcuszka. Znów trzy słupki i dwa oczka łańcuszka. I tak do końca rzędu. Trzy słupki, trzy kolejne oczka i dwa oczka łańcuszka.
Ostatnie dwa oczka łańcuszka, rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. Tak zakończyliśmy rządek numer dwa. Rządek numer trzy. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków w dwa kolejne oczka. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy nad następne trzy słupki. Nad każdym z nich robimy po słupku. Trzy oczka łańcuszka. I motyw w tym rzędzie wygląda następująco. Robimy słupek nad słupkiem, czyli mamy trzy słupki i trzy oczka łańcuszka pomiędzy. I tak ten motyw powtarzamy dookoła okrążenia. Mamy ostatnie trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w pierwszy słupek i rządek trzeci mamy gotowy. Czwarty rząd. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków w dwa kolejne oczka. Te trzy słupki nad trzema słupkami będzie nasz, to będzie nasz motyw, który będziemy powtarzać w każdym rzędzie. Zawsze nad trzema słupkami będą trzy słupki. Mamy wykonane trzy słupki, teraz dwa oczka łańcuszka, półsłupek nad łukiem, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki nad trzema słupkami, dwa oczka łańcuszka, półsłupek nad łukiem i dwa oczka łańcuszka. To jest nasz motyw w tym okrążeniu. Trzy słupki, trzy kolejne oczka, dwa oczka łańcuszka, półsłupek nad łukiem i dwa oczka łańcuszka. Powtarzamy motyw dookoła. Dwa oczka łańcuszka, rządek kończymy oczkiem ścisłym i rządek numer cztery mamy gotowy.
Rządek piąty. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków w dwa kolejne oczka. Pięć oczek łańcuszka. Przechodzimy nad następną trójkę słupków i tu robimy po słupku. Pięć oczek łańcuszka. Przechodzimy nad trzy słupki i robimy po słupku. I pięć oczek łańcuszka. Motyw powtarzamy dookoła rzędu. Ostatnie pięć oczek łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. I tak nasze jajko po pięciu rzędach wygląda następująco. Rządek szósty jest identyczny tak jak piąty, czyli robimy trzy oczka łańcuszka na słupek i dwa słupki. Pomiędzy pięć oczek łańcuszka i trzy słupki nad trójką słupków. Pięć oczek łańcuszka i znów trzy słupki i powtarzamy ten motyw dookoła rzędu. Ostatnie pięć oczek łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszy słupek. Mamy wykonany rządek szósty. Rządek siódmy. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek pod dwoma łukami, czyli tak jak już kiedyś robiliśmy w bombce numer trzy, łapiemy oba łuki i robimy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka i przechodzimy nad słupki i robimy słupek nad słupkiem Łącznie mamy tu trzy słupki, znów trzy oczka łańcuszka, półsłupek pod dwoma łukami i trzy oczka łańcuszka. I tworzy nam się tutaj taka kokardka. Motyw będziemy powtarzać dookoła rzędu. Ostatnie trzy oczka łańcuszka i rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. Tak wygląda jajko po siedmiu rzędach. Rządek ósmy. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków, dwa kolejne oczka. Sześć oczek łańcuszka, trzy słupki nad trzema słupkami, sześć oczek łańcuszka i znów trzy słupki nad trzema słupkami. Tak będziemy powtarzać do końca rzędu. Sześć oczek łańcuszka i trzy słupki nad słupkami. Sześć oczek łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszy słupek. Tak zakończyliśmy rządek ósmy. Rządek dziewiąty jest identyczny, tak jak ósmy, czyli trzy oczka łańcuszka na słupek, dwa słupki, dwa kolejne oczka, sześć oczek łańcuszka i trzy słupki nad słupkami. Motyw ten będziemy powtarzać dookoła rzędu, czyli sześć oczek łańcuszka i trzy słupki nad słupkami.
Ostatnie sześć oczek łańcuszka i oczko ścisłe. Pierwszy słupek. Rządek dziewiąty jest gotowy. Rządek dziesiąty zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków, dwa kolejne oczka. Teraz, podobnie jak tutaj, tą kokardkę będziemy łączyć również te dwa łuki. Zatem wykonujemy cztery oczka łańcuszka, półsłupek pod te dwa łuki i cztery oczka łańcuszka. Nad słupkami słupki. Cztery oczka łańcuszka, półsłupek pod dwa łuki i cztery oczka łańcuszka. To jest nasz motyw w tym rzędzie. Powtarzamy go dookoła. Ostatnie cztery oczka łańcuszka, oczko ścisłe w pierwszy słupek. I mamy jajko po dziesięciu rzędach. Rządek jedenasty zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków, dwa kolejne oczka. Pięć oczek łańcuszka, trzy słupki nad trzema słupkami i pięć oczek łańcuszka. Czyli w tym rzędzie mamy trzy słupki nad słupkami, a pomiędzy pięć oczek łańcuszka powtarzamy do końca rzędu.
Ostatnie pięć oczek łańcuszka rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszy słupek. I tak wygląda jajko po jedenastu rzędach. Rządek dwunasty jest identyczny tak jak jedenasty. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek, dwóch słupków, dwa kolejne oczka. Mamy tu trzy słupki, pomiędzy pięć oczek łańcuszka i nad trójką słupków trzy słupki. Tak będziemy powtarzać całe okrążenie. Nad trójką słupków robimy trzy słupki, a pomiędzy trzy, pięć oczek łańcuszka. Ostatnie pięć oczek łańcuszka i oczko ścisłe w pierwszy słupek. Rządek dwunasty jest gotowy. Rządek trzynasty zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków nad słupkami. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek pod tymi dwoma łukami. Tak byśmy znowu zebrali te łuki w kokardkę i trzy oczka łańcuszka nad słupkami po słupku. I mamy motyw wykonany. Czyli trzy oczka łańcuszka, półsłupek pod dwa łuki, trzy oczka łańcuszka i trzy słupki nad trzema słupkami z poprzedniego rzędu. Tak wygląda motyw w tym rzędzie, który powtarzamy dookoła. Trzy oczka łańcuszka, oczko ścisłe w pierwszy słupek i zakończyliśmy na tym rządek trzynasty.
Rządek czternasty zaczynam od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków, dwa kolejne oczka. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy nad następną trójkę słupków i robimy tutaj po słupku. Trzy oczka łańcuszka i nad kolejną trójką znów trzy słupki. Tak wygląda motyw w tym rzędzie. Mamy trzy słupki nad trzema słupkami, a pomiędzy trzy oczka łańcuszka. Ostatnie trzy oczka łańcuszka. Oczko ścisłe w pierwszy słupek i rządek czternasty mamy gotowy. Rządek piętnasty zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków. Oczko łańcuszka. Przechodzimy nad trójkę słupków, robimy po słupku i oczko łańcuszka. Zatem motyw w tym rzędzie to trzy słupki nad trzema słupkami z poprzedniego rzędu, a pomiędzy nimi oczko łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszym słupkiem i rządek piętnasty mamy gotowy. Już widzimy, otwór został nam niewielki. Zamkniemy go w dwóch następnych rzędach. Rządek szesnasty. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek, a następnie te dwa pozostałe słupki połączymy górą, czyli wbijamy się w pierwszy, przerabiamy tylko przez dwie nitki, wbijamy się w drugi, przerabiamy przez dwie i przez wszystkie trzy. Oczko łańcuszka, przechodzimy nad następną trójkę, robimy trzy słupki połączone górą, czyli nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się w pierwszy słupek, przerabiamy tylko raz, nabieramy, wbijamy się w drugie oczko, przerabiamy przez dwie nitki, nabieramy trzeci raz, wbijamy się w trzecie oczko, przerabiamy przez dwie nitki, mamy cztery nitki na szydełku, przerabiamy przez wszystkie cztery i oczko łańcuszka pomiędzy. I takie trzy słupki połączone górą robimy nad każdą trójką słupków, a pomiędzy nimi oczko łańcuszka.
Ostatnia trójka słupków, oczko łańcuszka i oczko ścisłe w górę tych pierwszych trzech słupków połączonych górą. Zakończyliśmy rządek szesnasty. Rządek siedemnasty zaczynamy od oczka łańcuszka jako półsłupek, a następnie nad każdym z, półsłup, z oczek robimy po półsłupku. Czyli robimy półsłupek nad łukiem i półsłupek tam, gdzie mieliśmy tą trójkę słupków połączonych górą. I z robótkę zakończamy, robiąc oczko ścisłe w pierwsze oczko, które było naszym półsłupkiem. Odcinamy nitkę, przeciągamy i jajko jest gotowe. Nadmucham je na balonie i pokażę, jak wygląda w całości. Jajko dmucham oczywiście na balonie wodnym, ponieważ jest dużo mniejszy od tego zwykłego i ma od razu owalny kształt. I nasze jajko po wykonaniu wszystkich rzędów prezentuje się następująco. Jajko jest proste i szybkie w wykonaniu. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne ozdoby wielkanocne. Pozdrawiam, Martyna z mabicom.